Cześć, z tej strony Agata. Dzisiaj porozmawiamy o aplikacji Excel. Pokażę Wam, jak wykonać w niej podstawowe obliczenia, takie jak iloczyn i suma. Stworzymy wspólnie tabelę, zrobimy tabelę przestawną. No to zaczynamy! W wybranej komórce wpisz wyraz suma, a następnie wybierz liczby, które Excel ma do siebie dodać. Jeśli tworzą one jakiś zakres w Twoim arkuszu, możesz pomiędzy lokalizacjami komórek użyć dwukropka. Dzięki temu szybko wskażesz Excelowi, które wartości ma ze sobą zsumować. Jeżeli chcesz pomnożyć przez siebie liczbę produktów i ich cenę, wystarczy, że użyjesz formuły iloczyn. Wybierz komórki, które chcesz przez siebie pomnożyć. Pamiętaj jednak, że pomiędzy lokalizacjami komórek, na przykład między C cztery i D cztery, musisz wstawić średnik. To niezwykle ważne, dzięki temu zostanie policzony iloczyn konkretnych liczb, a nie zakresu danych. Chcesz przedstawić swoje dane w formie przejrzystej i czytelnej tabeli? We wstążce Narzędzia odszukaj opcję Formatuj jako tabelę. Możesz wybrać kolor swojej tabeli z dostępnych wzorów. Jeśli chcesz, żeby w Twojej tabeli zniknęły niektóre dane, wystarczy, że klikniesz na nagłówek danej sekcji i wybierzesz informacje, które nie mają być już więcej widoczne. Aby utworzyć tabelę przestawną, należy wybrać zakres danych, a następnie wstążkę Wstaw i opcję Tabela przestawna. W oknie dialogowym można określić miejsce, gdzie ma się pojawić tabela przestawna, a w okienku pola tabeli przestawnej można ustawić, jakie dane mają się znaleźć w poszczególnych obszarach tabeli, wierszach, kolumnach, wartościach i filtrach. Tabela przestawna umożliwia grupowanie, filtrowanie i porównywanie danych według wybranych kryteriów. Dzięki temu można łatwo odkryć wzorce, trendy i zależności w danych. Mam nadzieję, że materiał by dla, był dla Was pomocny. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie, także dajcie znać w komentarzu, ponieważ na tej podstawie tworzymy dla Was treści na naszym kanale na YouTubie. Jeżeli są funkcje w aplikacji Excel, które są dla Was szczególnie ważne w Waszej pracy, koniecznie do nas napiszcie. Nagramy na ten temat wideo. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Cześć!